Как называется эта страна?
Tak mniej więcej obchodzone są święta majowe w Rosji. Począwszy od dwudziestego ósmego kwietnia w Rosji rozpoczynają się weekendy, które trwają cztery dni do pierwszego maja. pierwszego maja jest ostatnim dniem weekendu. W ciągu tych czterech dni pracują tylko firmy prywatne, centry handlowe, galerie i wszystko związane z rozrywką. Niektórzy z nich pracują nawet więcej niż zwykle, ponieważ przychody w te dni są większe. W ten weekend wszyscy wyjeżdżają do miast, do lasu, nad jezioro, nad rzekę lub po prostu do daczy. W Rosji nie ma specjalnie wyznaczonych miejsc do smażenia mięsa, albo tylko w Moskwie coś takiego. Zgodnie z prawem mięso można smażyć tylko w swojej daczy lub na terenie prywatnego domu. Nie można smażyć nigdzie indziej. Ale Rosjanie co roku nie przestrzegają prawa i budują ogniska na łonie natury. W najlepszym przypadku po wczasowiciach zostanie mnóstwo śmieci, których na pewno po sobie nie sprzątają. W najgorszym dojdzie do pożaru lub ktoś utopi się pijany w jeziorze, w pobliżu którego zrobili ognisko. Niestety na majówkach takie zgony są bardzo częste. Jak wspomniałem wcześniej, rozpalenie ogniska na łonie natury jest prawnie zabronione, ale ponieważ w kraju nie ma specjalnych miejsc do rozpalenia ognisk, policja przymyka oko na takie wykroczenia. Władze po prostu umieszczają plakat przy wjeździe do lasu z napisem „Zabrania się rozpalenia ognia, chroń las”. I wszystko.
Отправили меня жарить шашлык — ошибка. Отправили меня жарить шашлык бухим — фатальная ошибка.
Porozmawiajmy trochę o mięsie. Mięso kupuje się na kilka dni przed świętami i to nie dlatego, że sklepy będą zamknięte w święta. Nie, wszystkie sklepy są otwarte w święta. Po prostu mięso trzeba zamarynować, aby było smaczniejsze. Oczywiście można kupić gotowe mięso na szaszłyk w sklepie, ale w Rosji uważa się, że mięso będzie smaczniejsze, jeśli sam jej zamarynujesz i ugotujesz. Uważa się również, że najlepsze mięso, najlepszy szaszłyk jest gotowany na szampurach, nie wiem jak to po polsku, a nie na metalowej siatce do grillowania. Jest to najbardziej klasyczny sposób gotowania szaszłyka. Oczywiście jaki szaszłyk bez wódki.
W te święta Rosjanie piją nie tylko wódkę, ale także każdy inny alkohol, który się pali. Takie zabawne wakacje z mięsem i alkoholem w przyrodzie odbywają się tylko raz w roku, więc każdy chce cieszyć się nim w pełni. W związku z tym wielu kierowców również pije alkohol w dużych ilościach, w nadziei, że wieczorem w drodze powrotnej do miasta nie zostaną zatrzymani przez policję. W rezultacie wieczorem w te święta dochodzi do większej liczby wypadków samochodowych niż w zwykły dzień. Ci, którzy z jakiegoś powodu nie mogą opuścić miasta, aby upiec mięso, pieką je na balkonie swojego mieszkania.
Если у вас нету дачи и вам негде пожарить шашлык, есть один хороший способ.
Co oczywiście jest również zabronione przez prawo. Niektórzy ludzie pieką mięso na swoim podwórku, co również jest zabronione przez prawo. Możesz mieć pytania, dlaczego nie można po prostu pójść do najbliższej restauracji, takiej małej restauracji, zamówić tam na przykład szaszłyka, ponieważ w te święta na każdej ulicy jest mała restauracja, która gotuje szaszłyk. Ale jak powiedziałem wcześniej, w Rosji najlepszy szaszłyk to ten, który sam ugotowałeś, więc nawet jeśli nie możesz wyjść z miasta, aby upiec mięso, musisz upiec mięso na balkonie. Oczywiście prowadzi to do <laughs> takich niefortunnych konsekwencji. A w te świąteczne dni liczba pożarów w kraju jest znacznie wyższa niż w normalne dni. Powiem też, że w Rosji w te święta ceni się ludzi z Azji Środkowej, na przykład z Uzbekistanu, ponieważ uważa się, że pieczą mięso lepiej niż Rosjanie. Ale lepiej jest mieć Gruzina w swoim towarzystwie na wakacjach, bo w Rosji Gruziny są bardzo szanowani za swój talent do gotowania mięsa.
Да нормально, я.
А это не... Мама, можно? Ау, ау!
Jeśli w towarzystwie nie ma osób z tych krajów, to ten, kto ma przyjaciół z tych krajów i zna przepis na najlepsze przygotowanie mięsa, grilluje szaszłyk. Ogólnie rzecz biorąc, maj w Rosji jest pełen dni wolnych. Jest to jeden miesiąc w roku, w którym Rosjanie odpoczywają prawie pół miesiąca, ponieważ po majowych świętach jest święto dziewiątego maja, tak zwany w Rosji Dzień Zwycięstwa nad nazistowskimi Niemcami. I wtedy Rosjanie mają jeszcze trzy dni wolnych. A propos samego święta. Nazywa się ono Świętem Wiosny i Pracy. O godzinie dwunastej po południu w centrum każdego miasta można spotkać ludzi z biało-czerwonymi plakatami, bardzo przypominające radzieckie plakaty, na których jest napisane wiele różnych słów o tym, jak ludzie kochają pracę i wiele różnych zwrotów ze Związku Radzieckiego. Istnieje również wiele plakatów i rysunków na ten temat, ale w dzisiejszych czasach tylko starsi ludzie chodzą z takimi plakatami. Nie zobaczysz młodych ludzi na tej paradzie. Wszyscy młodzi ludzie poszli pić wódkę i jeść mięso.
Băga-mi-aș pula mea care fum.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, dziękuję bardzo za subskrypcję na mój Patronite i do widzenia wszystkim.